Alergia i zwierzęta to problem czy związek bardzo często poruszany. Po pierwsze, zanim podejmiemy jakiekolwiek kroki, należy ustalić, bezspornie ustalić, że alergia, która występuje u dziecka, jest spowodowana bądź jest nasilana przez zwierzęta futerkowe. Najczęściej i największe reakcje, najsilniejsze reakcje alergiczne wywołuje antygeny kota. Pies jest zdecydowanie rzadziej odpowiedzialny za wszelkie reakcje alergiczne. Dlatego też dziecko, u którego podejrzewamy, że mamy alergię na któreś ze zwierząt futerkowych bądź zwierzę, które jest w domu, należy przeprowadzić testy i badania, żeby niezbicie um, udowodnić, że to zwierzę jest odpowiedzialne za te objawy. Bo często się zdarza, że to jest tylko nasze takie przypuszczenie i wbrew pozorom ba- szerokie badania y, pokazują, że wcale zwierzęta futerkowe nie mają wielkiego wpływu na alergię czy na zwiększenie alergii. Wręcz przeciwnie, jest kilka prac, które mówią, że trzymanie zwierząt futerkowych w domu powoduje zmniejszenie liczby alergii czy zmniejszenie nasilenia alergii. Niemniej, jeżeli udowodniono alergię na kota, bądź na psa, bądź na jakieś inne zwierzę, które akurat posiadamy w domu, wtedy no, najlepszym zaleceniem i najlepszym postępowaniem jest no, pozbycie się tego zwierzęcia z domu. Dlatego, że jeżeli ten alergen, to zwierzę cały czas będzie w domu, to niestety nasze postępowanie terapeutyczne będzie często nieskuteczne, bo dopóki będzie kontakt z alergenem, dopóty będą objawy. Dlatego proponowałbym w takich sytuacjach może u dzieci, które podejrzewamy, że być może będą miały alergię, to przed kupieniem, przed byciem posiadaniem zwierzęcia zastanowić się nad tym i zrobić wcześniej te badania, dopiero potem ewentualnie kupić takie zwierzę. W ogóle zakup zwierzęcia, bez względu na to, czy to jest pies, czy to jest kot, musi być decyzją przemyślaną, nie tylko u alergików, ale w ogóle u wszystkich, którzy posiadają dzieci, dlatego że zwierzę to nie tylko przyjaciel, to nie tylko fajna zabawa, ale to również jest bardzo dużo obowiązków, dlatego przed zakupem zwierzęcia proponowałbym każdą taką decyzję bardzo, bardzo dokładnie przemyśleć.